Come close if you want the black hand.
What would you know that all these other dead orcs didn't?
Come this way.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Slienc, a ze mną jest...
No line.
A dzisiaj gramy w taką fajną gierkę, <laughs> tytuł macie na ekranie. Nudziło mi się, ją znalazłem, więc e, zagram. No sobie, pierwszy poziom.
Nie w tą stronę <laughs> poszedłem.
Bardzo zaawansowana gra, jak widzicie.
Wygrałem!
Bardzo trudna.
A nie, wygraliśmy. Aha.
Ty masz mi to przynieść, główienko.
Ej. U, what the...
Na dół, na dół, na dół.
Dobra, chodź tu. No, no jaki wąż! Jesteśmy fajni.
Jak widzicie, jesteśmy najlepszymi graczami w Polsce w tą grę. Bo chyba jeszcze nikt w to nie grał.
Ej, pytanie.
E, naciśnij Q.
<laughs> Aha, dobra, ja już wiem.
Aha. No okej.
Tak, tylko...
Okay. Q naciśnij.
Ja mam... No, dupa, no. Ej, dupa!
Cicho, cicho, damy radę. O.
Co to daje?
A S.
Widzisz to?
O. Ja odrzucam małym tym, a ty nie wiem, czym odrzucasz.
Ja już odrzuciłem obydwie ręce.
A jak się wspina?
A.
Oho.
Czemu jestem taki mały?
Nie wiem, a ja bym chciał stąd wyskoczyć.
No ja też, no przecież to jest nie fair.
Ej, jak ja według was, ludzie, mam grać w Hearthstone'a, jak ja sobie rady nie daję w taką grę?
Aha.
A może my to mamy na dół zrzucić? Kto by pomyślał? Jesteśmy idiotami.
No bo jeszcze nie spadło!
No podejdź i to zrzuć.
Ej, nie, bo nie trafię.
Brawo.
Dobra, po wielkich trudach.
Bardzo, bardzo zaawansowana gra, jak widzicie.
Ja przecież spadnę. Przecież ja jestem niedorobem.
No dojdź tu. Zobacz, gdzie ja wlazłem. Okej.
Dobra, który mamy już? Piąty level, Jezus.
Nie wiem, ale czuję się jak w Minecrafcie, muszę wam przyznać.
Spadłem.
A ty to wiesz, jesteś idiotą.
Tobiasz, nie spadaj! Aha. Dobra.
Nie, ty masz stać.
Rzuciłem ręce, wiesz?
No, jeszcze troszkę. Dobra, właśnie tam.
Ja nie mogę wejść!
No musisz rzucić jeszcze kawałek siebie. Ej! No!
Zrzuć kawałek siebie. No i teraz.
O.
Ja cię, very good.
Ta gra jest bardzo trudna, jak widzicie, ludzie.
Aha, znowu tu trzeba... Mhm. Dobra. Tutaj nie wiem, co ja mam zrobić. Ej, mam pomysł, ty. Spadniemy, patrz, spadnij.
Ej, tam jest guzik, nie, ty musisz mi.
Nie no, chodź no tu. Aha.
No idź i ten guzik naciśnij. No nie! Co ty?
Nie mogę wejść.
No to jeszcze troszkę. No i właśnie.
O, teraz idę.
Nie na ten.
Dobra.
Po pigułkę swoją. Teraz na odwrót musi być.
Tak, tylko ciekawe, jak to wiesz tam wejdzie. Mhm.
No, próbuj. Wierzę w ciebie. No ale nie z tej strony!
A.
Co, co za łeb.
Cholera, tu skaczę. Jestem...
Chyba możesz podnieść tę część jestą.
Chyba nie.
Dobra. Jakoś damy radę, ludzie.
Ej, stąd ciekawe, czy mogę na tobie wyjść. Aha, nie mogę. Czekaj.
Dobra, nie ogarnąłem, o co tu chodzi.
Nie ma tu jakiejś instrukcji?
O fuck. Już wiem, o co chodzi. Troszkę myślenia. Kładź tutaj rękę.
Dobra.
Nie, tak żeby guzik na... Kur. O, dobra. I zeskakuj na dół. Ale nie! Tak żeby guzik nacisnąłem. No, złaź na dół. No. O, idealnie. I złaź na dół. I guzik naciskaj.
I co?
No i ja mogę już iść. I teraz ty musisz ten drugi nacisnąć. Jaki ty jesteś osioł. Taką, no, ile?
Ja.
Ludzie, tak się wygrywa gry, nie?
Tak.
Ile mamy już? pięć minut nagrania z takiej gównianej gry, ale okej.
A, a teraz to... Jezus! Dobra, nie jestem sam lepszy.
O co w tej grze? E, masz tu wskoczyć.
Gdzie?
Tu. No, wskakuj do góry. Guzik.
Chodź.
E, musisz na niebieskim położyć rękę. I teraz na zielonym.
Przejdź tam i wskakujesz tam.
Ja już byłem, ja już dochodziłem.
<laughs> Tobiasz nam tutaj dochodzi. Przyjaciel No Aim.
Tak. Gra się ze mną w C S A, nie mam no aima. No aima! Nie mam aima! A ty, a ty spadłeś?
Nie, ty spadłeś chyba.
Nie, ty spadłeś.
Dobra, szczegół. Jak chcecie, to kanał Tobiasza jest w opisie. Idioto nie, ta ręka nie nacisła tego guzika.
No bo ona jest koślawa! Nie!
<laughs>
Nie! Wiesz co, może zresetuj.
Mam pomysł. Zakończmy nagranie z tej gry.
<laughs> Nie!
Ta gra jest gówniana jak nie wiem co, ale chciałem coś wrzucić na kanał. Porozkoszujcie się tą muzyką.
Tak. Dzikie dance.
Starczy wam. Cześć. Ja byłem Slienc, a ze mną był No Aim.
Siemka. Zgoliłem wąsa, baby.